Jesteśmy na konferencji poświęconej rocznicy dwudziestolecia otwarcia pierwszej biogazowni rolniczej firmy Goodvalley. Przez te 20 lat ministerstwo wspierało rozwój biogazu rolniczego w Polsce i rozumiem, że to wsparcie będzie kontynuowane bardziej intensywnie niż do tej pory.
Dokładnie, staramy się od samego początku ten sektor rozwijać. 20 lat od wybudowania pierwszej biogazowni to już sporo czasu, sporo doświadczenia. Jesteśmy w miejscu, gdzie rzeczywiście te biogazownie się wykluwały. Firma Goodvalley, która była pionierem tego sektora w Polsce, łączyła zarówno działalność rolniczą, jak i przetwórstwo rolno-spożywcze właśnie z zagospodarowaniem tych surowców w biogazowniach. To jest ogromne doświadczenie. Ten kierunek nadal jest utrzymany. Sporo zmian w przepisach, które ułatwiają budowę biogazowni właśnie przy gospodarstwach rolnych i przy przetwórstwie. To już się zadziało. Mamy system wsparcia zarówno tych najmniejszych biogazowni, takie na własne potrzeby w ramach planu strategicznego, czy też większych, tych, którzy rolnicy by chcieli zainwestować po to, żeby mieć korzyść ze sprzedaży energii w ramach Energii dla Wsi, programu, który jest finansowany z Narodowego Funduszu. Będziemy to robić. Przygotowujemy i współpracujemy z Ministerstwem Klimatu, żeby jeszcze ten sektor znalazł większe miejsce w energetyce. Między innymi duże zmiany, które szykują się w prawie energetycznym, kwestia przyłączy do sieci, to są dzisiaj te newralgiczne rzeczy, pojawiają się ceny ujemne, to też ma swoje przełożenie na system wsparcia i możliwość de facto zbilansowania finansowo całej inwestycji. To są ważne rzeczy, nad którymi pracujemy. Mamy porozumienie sektorowe, gdzie te dyskusje trwają w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Też w tych nie uczestniczymy i będziemy nadal to robić.
Dziękuję bardzo.